I said that I loved you, but I didn't. I don't know why I said that. Maybe I was just in love with the fat ass. But the pussy wide open like a tit tat. You're a fool if you think that I miss you.
Ostatnio odblokowałem człowieka krzaka i zastanawiałem się, jakby go tu fajnie wykorzystać, no i pomyślałem, czy po prostu nie zostać snajperem. Ale wait, wait, chwila. Czy to nie było tak, że lunety w tej grze mają absurdalne przybliżenie? Trochę przesadzam, ale na szczęście lunety dzielą się na trzy kategorie. Deadeye, Marksman i Sniper, gdzie no Deadeye, bądźmy szczerzy, to bardziej celownik niż luneta, więc odpada. Natomiast Marksman i Sniper robią dobrą robotę. I są dwa perki, które znacznie poprawiają grę jako snajper. Jest to strzelec wyborowy, który pozwala zachować widok z lunety po strzale. I stabilne celowanie, które zmniejsza nam kołysanie podczas patrzenia z lunety.
No i co żeś zrobił?
Gracze!
Gracze, kurwa, gracze!
O, 5 HP mam.
Dobra, poświęciłem się za ojczyznę, dwóch leży.
Coś jeszcze?
Chyba.
Chyba wszyscy.
Nie, a trio zabiliście trzech?
Ja dwóch.
Tu! O kurwa! Ty widziałeś tego!
Ale quickshota, widziałem to, widziałem.
Widziałeś to! Ja pier... Oj!
O, gracze.
Od lewej, od lewej, od lewej!
Wiem, wiem.
Też dostałem sekundę. Solo.
Dostałem. Pomóż mi, pomóż mi, Franek.
Widzę go.
Na W.
Biegnę do niego.
Dojeżdżam go.
Mam go.
Dostał raz? Dostał z flary! <laughs> O, następny!
No.
No. O, słyszysz?
Słyszę go.
Franek!
Kurwa.
Strzelaj do niego, nice, dobrze. O kurwa, 4 sekundy mam.
Żywa pochodnia tu była.
<laughs> Dobra, mam 5 sekund, nie? Nie pytaj się, dlaczego mój umysł uznał za to, że jak nie mam ammo w obu broniach, to dobrym pomysłem jest chłopa strzelić z flareguna. Nie pytaj się, okej?
Ja tylko widzę, jak po tych torach biegnie człowiek pochodnia, nie?
Dostał z flary!
<laughs> Dostał z flary.
Trzech typów tam jest generalnie.
Czekaj, mam na sobie. Dostał raz, leży?
Zajebiście. Dwóch tutaj. Podjeżdżam ich. Shotguny mają.
Nie, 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 tutaj dwójka. Dostał raz. Dwójka jest w tej dziurze, Franek.
Jestem na nich.
Dostał znowu?
A leżę, hera dostałem.
Dostał znowu. Nice, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży jeden, ale banie dostał.
Leży.
Super.
32 metry z Naganta heada dostałem.
No, skill issue. Głowa to głowa, nie?
Sprawdzić raz? Mogę sprawdzić raz.
Sprawdź, czy blisko gdzieś tu jest.
Tutaj są. Tu.
Od razu?
No. I oni się jebią z kimś.
Nie pierdolę.
I oni się z kimś jebią jeszcze.
Aha.
Ja bym tam właził, no.
No to dawaj. Tu jest jeszcze tego.
A, pierdolę.
Sprawdzę. Jeszcze raz sprawdzę. Tutaj są trzech, tutaj są. Wszyscy są trzech tutaj, tu. W tym miejscu.
Ja je rozbrajam wszystkie.
Można pułapki.
Dobra, wchodźcie, kurwa.
Jakbyście mieli Halinkę, nie?
Dawać, wchodźcie, a nie. Nie ma co.
Rzuć tam dynamit.
Dynamit.
Dobra.
Kryjący, znaczy ten.
Ło!
Ciul.
Rzucam.
Było. Dobra, wchodzimy? No wchodźcie, wchodźcie, po dynamicie.
Sprawdzam. Tu oni są na
O!
O, dostał ktoś.
daleko. Na daleko oni są.
Trochę podbiłem.
Oni cofli.
Leży!
Masz jednego.
Kurwa, ale mu wyjebałem quickscope'a, tam leży.
Na wprost. Tu, w tym dymie, w tym dymie, w tym dymie, w tym dymie, w tym dymie jest gościu. W tym dymie.
No jestem.
I
Masz jakieś ciała na...
Nie widzę go nawet.
musi tu być. Ci gadam, jest za tą ścianą tutaj. Bo był na blisko, gadam ci, pewne info.
Dostałem raz.
Jest tam, widzisz?
Patrz, patrz mi tu.
Widzisz?
Czekaj. Dobra, dawaj, pikuj.
Tylko nie widzę, stary, to jest ten problem, wiesz?
Ja też nie. Dobra, lecę z tobą. Nice, jeden.
Jeden śpi.
Widzę go.
Dobra.
O!
Po prawej jeszcze.
Jeden jest na mnie jest jeden.
Po prawej.
Reload. Muszę się wyleczyć, schowaj się, mam mało życia, muszę się wyleczyć, poczekaj. Wiesz?
Ej, no ale podjeżdżamy ich?
Biją się. No to walesz, ciekawe i wjeżdżamy.
Ta, dawaj. Ja też będę.
Dawaj, tylko nie wiem, jak chcesz wejść.
Tędy najprawdopodobniej możecie. Dawaj, dawaj, jeden po drugim.
No i już.
Gdzie?
Są tutaj trzech.
Widzę.
Trzech na wprost.
Ta, widziałem, widziałem. Kurwa, tu nie ma miejsca za chuja, czekaj.
W sklepie są.
Dostał raz.
No, w sklepie są.
Leży jeden.
Jeden leży i w sklepie, w sklepie, w sklepie, w sklepie.
Ta, on jest obity. Jeden w środku chyba tu jest.
O!
Wywalił mnie na środek.
Dostał, leży.
Jeden leży, dostał heada. Shredder leży ogólnie.
Jest po lewej.
Wybiegł na mnie.
A, dostałem heada. Dostałem, Romero w klatę dostałem za sluga. Na dole siedzi.
Piwnica?
Na schodach. Piwnica, na klatce schodowej siedział.
Na schodach.
U góra jeszcze.
Dostałem. Na schodach masz gościa, Łukasz.
Dostał raz. Uważaj ty! Uciekaj, uciekaj, puść mnie, kurwa, zabiłem go.
Leży!
Wiem, jeden na górze. Ała, dzięki, ała!
Julek!
Ja pierdolę!
Pingu. Ucieka, ucieka. Dostał strzałem.
Strzelałem do mnie jeszcze.
Oj, chłopaki, bo będę miał najlepszą pozycję w życiu, muszę ją wykorzystać, nie?
Hey, yeah, let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me.
Next idzie, next idzie to.
Head, leży.
Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay.
Kurwa, zajebiście, kurwa, chłop zamknął mnie
Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era.
Dostał, leży.
I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it.
Leży.
Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it.
Na dachu, dostał.
Miss me with all that, I'm on to the next. Fuck this up, I
Pikuję.
Na w klatę.
send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets.
Dostał raz.
Hey, let's see how you do under pressure.
Pali się.
Let's see how you do under pressure.
Jeden banty leży.
Give them a name to remember.
Kurwa, z kataną już ryj strzelam, na moim ciele, na moim ciele.
Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure.
Jeden leży, jeden leży.
A moment can live on forever.
Dostał, leży.
Jeszcze jeden podpalone.
Ostatni, ostatni, ostatni. Na moim ciele gdzieś.
Na moim, na mnie, na mnie.
Widzę go.
Uważaj, ma katanę, katanę ma, uwaga.
Wybiegł na dwór.
Podnoszę Franka. Masz apteczkę obok siebie, Franuś.
Mhm.
Bronie szmatę.
Dostał, leży.
Leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Drugi podniósł go!
Dostał?
Dobra,
Wytradowałem się chyba.
Nie.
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 Leży.
Leży.
Ekstra.
Czysto.
Podnoszę.
Uuu, la la.
Let's go.
Intense.
Na plecy im wchodzę.
Dobra. Oni nie zmienili pozycji praktycznie w ogóle.
Naprawdę?
No.
Jeden na pingu, drugi pod twoją wieżą i trzeci na...
Czekaj, cio, cio, cio. Cio. Leży.
Podbiegam.
Słyszę ich.
Biegnę do ciebie, Franek, wypierdalam stąd.
No wiesz co, jeden chłopie próbuje dojechać.
Leży jeden. Z następnego teamku.
Jeszcze jedną mam.
Dostał raz tam, na wieży. O kurwa, mam ziomka na sobie. No nic, chłopaki. Miło było, nie?
Jeszcze jeden tu jest.
O, cio?
O, 5 AP mam.
Ty, chwila. Umarł! Ja pierdolę! Zabiłem tego snajpera, co strzelił teraz.
Dobra.
Pali. Sieć.
Palę się. On to przeżył! A, zajebiście.
Nie. Na lewo tam jest.
Uważaj, bo jest jakiś pojebany. <laughs> Gonicie, gonicie, wyciągaj tego, wyciągaj z paksa. Dobrze, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, reload, reload.
Jeszcze jeden.
<laughs> Masz go, hedzik.
Tu. O kurwa.
Tam. Wabik to jest.
Następni! Jeden leży! Następni gracze z pingu idą. Dostałem strzała. Szczerze? Dałem chyba banie życia chłopowi, nie?
Dynamit mi rzucił. On jest pode mną. Tu gdzieś jest.
Wiem, dojeżdżam go. Leży.
Koncertinę dostałem.
Tutaj będzie jeden. Podejdziesz?
Czekaj, muszę spalić gościa mojego tylko.
Cio. Dostał raz? Leży. Solo nie żyje.
Środek.
Dawaj tu, otworzyłem drzwi. Nie ma? Pan...
A! To jest wyrzutnia bomb. On na schodach po prawej siedzi.
Dostałem raz.
Ale że instant. A dostałem heada przez ścianę z automata.
Spierdolaj.
A! 5 AP mam! Apteki nie mam już.
Drzwi rozjebali.
Plecy nie.
Nie, to ja...
Trapy tu są, nie wbiegaj do środka. Widzę chuja. Leży? Ale szmatę dostał.
Leży.
Nad nami. Tu po prawej, tu schody od razu.
A, kurwa, nie wiem. Siedzi na schodach dalej.
Podniósł go.
A, pff, sprawdził mnie, zabił mnie z automata. Do prawej tam siedzi. Head.
Fajnie! Boże! A przez ścianę mnie chłop strzelił w ogóle. On mnie nawet w głowę nie zabił.
A i heada dostałem! Z tego z Paxa!
Taki fajny skinek.
No, zajebisty. Podnieśli, nie? <laughs> Pax moment! Ostatni dostał. <laughs> Dolce moment.
Hopie, Dolce Gabbana, nie?
<laughs> Dolce Gabbana.